No siema, witam was w kolejnym poradniku na moim kanale, a dziś pokażę wam, jak odblokować link na linkvertise kropka com. Zanim zaczniemy, musicie się upewnić, że macie zainstalowane na przeglądarce wtyczki blokujące reklamy. Jeżeli macie zainstalowane, możecie pominąć ten krok i przejść dalej, a dla osób, co nie mają, zapraszam na mój poradnik. Dobrze, jak jesteśmy już na linkvertise kropka com, musimy zweryfikować się, że nie jesteśmy botem. Klikamy i przenosi nas na następną stronę. Po weryfikacji klikamy na przycisk szary z napisem Free Access. Następnie już tylko klikamy w szary przycisk Download, ale zanim zaczniecie pobieranie, musicie wo-, wyłączyć antywirusa, bo niestety instalator od linkvertise kropka com jest wykrywany jako wirus. I dopiero teraz możecie pobierać już swój plik z linkvertise. Po pobraniu tego pliku klikamy w ten instalator, czekamy, aż się włączy, następnie klikamy dalej, pomiń wszystko i klikamy uruchom. No i was tutaj przeniesie was na link już wtedy ten prawidłowy. W moim przypadku jest tutaj na mojego Discorda. Więc zaraz dzięki za oglądanie, jeżeli pomogłem, zostawcie łapkę w górę, suba, to sobie więcej. Narka.